Jakub Kubiak z numerem czwartym, Dawid Urbas z numerem piątym, Aaron.
Otwieramy zmagania w grupie B i zaczynamy od rywalizacji Brak z numerem sześć, kapitan Szymon Pałetko, numer trzynaście kontra ekipę z Rybnika i gol! Jeszcze przed upływem pierwszej minuty Rybnik obejmuje prowadzenie. Do zera. Nie może jednak popełniać tak prostych strat. Kontratak Cracovii, gol! I mamy trafienie Mateusza Rączki. Pan Wiktor Tobiasz, zdaniem sędziów, kontratak ekipy z Rybnika, ale Szrajt prawym skrzydłem i gol! Tak jest! Tak jak Rybnik znakomicie otworzyły pierwszą Kapitan Cracovii przy piłce Pałetko! Pewnie pod poprzeczkę na dwa dwa. Jedna sekunda, żeby Rybnik wstrzelił jeszcze piłkę daleko w pole karne przeciwników, ale finalnie drużyna obrońców tytułu remisuje z ekipą Cracovii dwa do dwóch. Najbardziej wyrównany mecz jak na razie.